Nowenna na cześć Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Panny Maryi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, ku ratunkowi mojemu pospiesz się.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Modlitwa przygotowawcza.
Dziewico najczystsza, bez grzechu poczęta i od pierwszej chwili istnienia Twojego jaśniejąca pięknością bez zmazy. Maryjo, łaski pełna, Matko Boga mojego, Królowa aniołów i ludzi, wielbię Cię z pokorą, jako Matkę mego Zbawiciela. On sam, chociaż był Bogiem, przez swe uszanowanie i swą uległość dla Ciebie nauczył mnie, jaką cześć, jakie hołdy składać Ci jestem obowiązany. Błagam Cię, racz przyjąć łaskawie tę nowennę, którą Ci ofiaruję dla uproszenia opieki Twojej i łaski. Tyś jest najpewniejszym schronieniem pokutujących grzeszników, więc z ufnością uciekam się do Ciebie. Tyś jest Matką Miłosierdzia, nie możesz przeto pozostać nieczułą na widok nędzy mojej. Tyś jest po Jezusie Chrystusie moją jedyną nadzieją. Czyżby więc ufność moja miała Ci być niemiłą? O Maryjo, uczyń mnie godnym nosić miano Syna Twojego, abym ufnie mógł wołać: okaż mi się Matką.
Módl się za nami, Dziewico Niepokalana, abyśmy się stali godnymi obietnic Pana Chrystusowych. Módlmy się. Boże, któryś przez niepokalane Maryi Panny poczęcie godny Synowi Twojemu przybytek zgotował, prosimy Cię, abyś przez przejrzaną śmierć tegoż Syna od wszelkiej zmazy ją zachowawszy, za jej przyczyną niepokalanym i przyjść nam do siebie dozwolić raczył. Przez tegoż Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Trzeci dzień.
O Maryjo, któraś jak biała gołąbka uleciała do nieba, nie dotknąwszy się nigdy zmazy grzechowej, naucz nas za Twoim przykładem nie przywiązywać się wcale do przemijających dóbr tego świata. Litania do niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, wszystka piękna i bez skazy.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, wolna od wszelkiej pożądliwości.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, upodobanie Ojca Przedwiecznego.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, wybrana za matkę Synowi Bożemu.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, oblubienico Ducha Świętego.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, przybytku Trójcy Przenajświętszej.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, jasna jutrzenko Słońca Sprawiedliwości.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, Ewo Nowa, obiecana pierwszym rodzicom naszym na starcie głowy węża piekielnego.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, której imię pełne błogosławieństwa.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, najczystsza ze wszystkich stworzeń.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, lilio biała między cierniem jaśniejąca.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, złoty świeczniku cudnie ozdobiony siedmiu darami Ducha Świętego.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, ofiaro boskiej miłości.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, żywy przybytku Słowa wcielonego.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, Matko Chrystusowa i Dziewico zawsze.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, chwało Kościoła Świętego.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, chlubo chrześcijan.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, wyobrażona przez sławne niewiasty Starego Zakonu.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, zapowiedziana przez proroków.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, błogosławiona między niewiastami.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, Królowa aniołów i ludzi.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, pogromicielko duchów nieczystych.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, ucieczko grzesznych.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, podporo słabych.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, skarbie doskonałych.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, wzorze cnót dla wybranych.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, skarbnico łask Bożych, wszystkich dla wszystkich.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, pocieszycielko strapionych i umierających.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, opiekunko szczególna wszystkich wzywających Twojej obrony.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, Matko najłaskawsza dla wszystkich swych dzieci.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, uczestniczko wszystkich goryczy krzyża Zbawiciela.
Módl się za nami.
O Maryjo bez grzechu poczęta, bramo do miasta chwały i radości wiecznej.
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzi grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Pana Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, który przez niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny w dziewiczym jej żywocie zgotował godne mieszkanie Synowi Twojemu, jakoś ją dla zasług tegoż Syna Twego od wszelkiej zmazy grzechowej zachować raczył, tak też błagamy Cię i nam za jej przyczyną racz udzielić łask swych na to, iżbyśmy oczyszczeni z wszelkich grzechów i ozdobieni wszystkimi cnotami, stali się godni szczęśliwego posiadania Ciebie na wieki, przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Ofiarowanie się i prośba do niepokalanej Matki. Witaj, Maryjo, Matko Jezusa i Matko nasza, Najświętsza Dziewico niepokalana radości, szczęście i życie nasze, serce nasze woła Cię i szuka, pragnie i kocha i wie, gdzie znaleźć Ciebie. Ty sercem i duchem zawsze przy boskim sercu Jezusa w Najświętszej Eucharystii.
O Matko Jezusa, na Twe imię serce drży radośnie, duch się nową pokrzepia siłą. Tyś wzorem naszym, Tyś przed Jezusem naszą orędowniczką jedyną. Naucz nas modlić się, o Maryjo, naucz wielbić z Tobą to serce eucharystyczne, upokorzone, opuszczone, wzgardzone, znieważone tak wielu zelżywościami. Uproś nam, by to serce ognisko miłości, zdrój łaski nieprzebrany, rozlało z nową obfitością te łaski na cały świat, aby nas szczególnie i wszystkie dusze Jego miłości eucharystycznej poświęcone ogarnęło tym ogniem świętym, którym rozpromieniło się Twe serce przeczyste, aby w nas rozbudziło żarliwość prawdziwą zbawienia oraz by dusz mnóstwo pozyskać dla Jezusa. Jezu, hostio boska, zmiłuj się nad nami, Tyś schronieniem życia ukrytego, Tyś mistrzem tajników zjednoczenia z Bogiem. Pragniemy być pociechą Twego najdroższego serca, pragniemy poświęcać się, wyniszczać się przed Tobą w zjednoczeniu z Najświętszą Maryją i przez nią wyżebrać pokój dla Kościoła Twego, dla Ojca świętą pociechę, dla rządców nad narodami sprawiedliwość i mądrość według Boga, dla wszystkich miłość Twą, Panie. O Maryjo, Najświętsza, uproś, aby Syn Twój Boski był coraz więcej poznany w tajemnicy swej miłości, a nas, o Najświętsza Matko, przyjmij w liczbę swoich ulubionych dzieci, uczyń z nas prawdziwe sługi Jezusa w Przenajświętszym Sakramencie. W tej służbie eucharystycznej bądź nam Ty sama przewodniczką i mistrzynią. Otrzymaj nam łaskę naśladowania tego życia, adoracji, któremu po wniebowstąpieniu Twego boskiego Syna w wieczerniku poświęconą byłaś, a potem w wygnaniu ziemskim poprowadź nas do Niego na wieczną adorację, gdzie On z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Błogosławieństwo Boga Wszechmocącego Ojca i Syna i Ducha Świętego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze.
Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.